Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those.
Nie no, tyłek wilka w ścianie. Ale dekoracja, nie wiem czy on... Cześć, mamy poranek, a za oknem jakąś wróżkę. Ale nieistotne. Dzisiaj wstajemy, bo idziemy na walki właśnie na te Koloseum. No dobra, najpierw pójdźmy, zobaczmy, co nasi kompanii z zamku teraz robią, bo jest poranek, więc oni na pewno pichczą coś sobie fajnego na ognisku. Tak jest. I uwaga, mamy nowego tutaj mieszkańca, czyli papugę? Papug, on się chyba tak nazywa, śmieszny gość. Każdy, o, czekajcie, jest hamburger, on się nazywa Mistrz Rzucania Mięsem. Okej, bierzemy go od razu do wioski, niech z nami zamieszka. Tak jest, super, mamy kolejnego mieszkańca wioski. Jak zrobić, aby mieszkańcy mieszkali w naszej wiosce? Oczywiście opowiem w innych filmikach instruktażowych do tej gry Lego Fortnite. A teraz czas na nasze walki. Wchodzimy, Koloseum otwarte. Hmm, chyba coś budowałem i nie zamknąłem na noc Koloseum. No trudno. Nieważne, teraz zaczniemy walki. I uwaga, nasze walki będziemy toczyć między wilkami. Mamy różnego rodzaju wilków, jak widzicie tutaj zwykły, pustynny, lodowy szkielety. I będziemy właśnie walczyli z szkieletami, tak jest. Ale uwaga, zrobimy walki jeden wilk kontra jeden szkielet. Coś czuję, że szkielety będą miały przekichane, więc sprawdzimy na razie podstawowego wilka, jak zawalczy z podstawowym szkieletem. No to bierzemy się do dzieła. Ok, rzucimy w róg wilka, rzucimy też szkieleta, no to sprawdzimy, co się wydarzy. O, szkielet jest bardzo odważny i nawet odporny. Zobaczcie, podstawowy wilk wcale tak dużo mu nie zadaje, ale szkielet kilofem chyba za dużo mu też mocy nie zabierze. Tak jak myślałem, szkielet przegrał tą pierwszą walkę, więc powalczy teraz szkieletowy pięściarz. Troszeczkę mocniejszy szkielet, ale czy pokona wilka? Pamiętamy, wilka nie leczymy, on musi atakować z tą mocą, którą ma. Oj, tutaj widzę, że szkielet oberwał troszeczkę i on się go wcale nie boi, jest bardzo odważny, ale coś mi się wydaje, że wilk jednak tą walkę wygra, ale on ucieka? Wilczek nie ucieka od niego, tylko atakuje. Tak jest, zobaczymy. No tutaj chyba jednak wilk jest na wygranej pozycji. Tak jest, pokonał go. Okej, czas na szkieletowego rębacza. Ten jest oczywiście znowu mocniejszy, ale czy pokona wilka? Ale ma sikierę. Czekajcie, czy on go... Tak jest, no tutaj rębacz jednak pokona naszego wilka.
Okej. No dobra, zobaczymy, jak poradzi sobie Re- Ej, on nas rzuca klockami, ale wariat. Dobra, piaskowy wilk bierze się do dzieła. No i szkieletorze rębaczu, zobaczymy, czy sobie poradzisz. Wow, tu na jeden strzał. No dobra, bierzemy kolejnego. Tym razem będzie to szkieletowy siekacz, no dobra. Jak mu się tutaj chyba... O, ma nawet szablę. Okej, miał szablę, już go nie ma. Bierzemy kolejnego. Tym razem szkieletowy wartownik. Coś mi się wydaje, że ten wilk jest bardzo potężny. O właśnie, chyba za długo nie powalczył nasz wartownik. No to w takim razie czas na szkieletowego łucznika. Go wyrzucimy gdzieś dalej, żeby miał szansę po prostu chociaż zaatakować tego pustynnego wilka, który jest o wiele, o wiele mocniejszy. Ten ma kuszę. Okej, strzela z kuszy, ale czy uda mu... No nie mają szans. Tutaj wszyscy idą na jednego hita. No to w takim razie... No to dżunglowy, szkieletowy, piracki muszkieter. <laughs> Wow, jaka nazwa. Zobaczymy, jak on sobie poradzi. O, on jest mocniejszy i nawet ma strzelbę. Wow, ale on ucieka od niego. Chyba go załatwi. No nie, no wilk go załatwi, ale to już była jakaś dobra taktyka. Może rzućmy jeszcze jednego. Zobaczcie, on całkiem fajnie z daleka strzela, ale mega jest to, jak on szybko czyści tą broń, żeby zdążyć przeładować i strzelić jeszcze raz. Mega animacja, bardzo fajnie to wygląda. Już czuję, że w kolejnych odcinkach jednak walki nie będą pojedyncze, a będziemy robili jakieś drużyny. Oto drużyna pewnie będzie miała jakieś szanse z tym wilkiem. No on jest przepotężny. W takim razie puszczamy pirackiego pięściarza. No pięściarz chyba musi podbiec. Tak jest, oni się niczego nie boją. Ale czy ten wilk go załatwi? Uuu, zabrał mu aż pół mocy. Jest! Nie udało się. Wilkowi zostało chyba jeden H P. Dobra, bierzemy kościotrupa pięściarza. Zobaczymy, co teraz się wydarzy. Tak jest, nie boimy się. On zaatakuje tego wilka i na bank go rozwali. Wilczek już chyba nie chciał atakować. Zobaczcie, wygrał tutaj nasz szkielet i znowu rzuca nas klockami. Oni są po prostu mega wkurzeni chyba, że muszą walczyć w naszym Koloseum. Dobra, bierzemy lodowego wilka. No jeżeli tamten był tak dużo potężniejszy, no to zobaczymy, co lodowy. Wow, na jeden strzał. No, nie wiem, czy już walczyliście z lodowym. Rzucimy mu jeszcze jednego na przekąskę. Lodowy jest mega kozak. Ja oczywiście pokonałem już lodowego. W jednych odcinkach może sprawdzicie, ale tutaj ten szkielet, no nie ma po prostu z nim szans, więc bierzemy kolejnego kościotrupa siekacza. On wygląda jak taki kapitan na statku. Bardzo fajną ma tą czapkę. No zobaczymy, czy coś mu się uda, ale on nas rzuca klockami, nie. Dobra, rzućmy jeszcze jednego. Dobra, atakuj wilka. Aj, ma szablę. Ale niestety nie zdążył jej użyć, więc dajemy mocniejszego łucznika wróg. Zobaczymy, może on z daleka jakoś zada obrażenia wilkowi. Wilk teraz zauważył nas, ale popatrzcie, kościotrup strzela z daleka łucznik z kuszy, ale to już są jego chyba dni policzone. Unik zrobił, nie trafił go. Jeszcze raz i oj, oj, oj.
Oj, widzę, że będzie trzeba robić drużynówki, no ale nic, nie poddajemy się, jak powiedziałem, dzisiaj sprawdzimy wszystkie kościotrupy, więc sprawdzimy wszystkie kościotrupy. U, ten nawet strzelił z daleka, a, ten ma pistolet. Nawet zabrał dużo obrażeń, a co go chciał pogłaskać? No dobra, wilk kolejny raz wygrał, nie leczymy wilka, wilk jest wściekły, wyje na nas. Dobra, kolejny kościotrup, tym razem pirat będzie. Zobaczymy, co się uda. On chyba będzie musiał do niego podlecieć. Tak jest, ma szablę. I czy go zaatakuje? Pęc. O, ale mało mocy już ma wilk. Zobaczymy, zostało nam chyba oś... o, szelma tak zwany tutaj. On też będzie miał szablę, mi się wydaje, do zaatakowania. Czy on pokona wilka? Nie, ja jeden strzał. Chyba ostatni został nam hukacz. Hukacz to jest ten, co ma dynamit. Mam nadzieję, że nie rozwali nam tutaj naszej areny. Ma dynamit. Rzuca dynamitem? Rzuci nim? Tak jest, nie trafił, co za amator. I rozwalił mi arenkę. Dobra, słuchajcie. Okazało się, że wilki w pojedynkę zdecydowanie wygrały tą walkę, bo został jeszcze jeden wilk kościany, także tutaj wilki górą. Ten wilczek jest zwycięzcą, ale niech lepiej mnie nie atakuje. Dobra, odszedł z honorem. Słuchajcie, naprawimy sobie szybciutko teraz naszą arenkę, bo nie ukrywam, że no dynamit rozwalił nam podłogę, ale myślałem, że będzie większa dziura. No dobra, szybciutko naprawimy sobie. To była podłoga, taka duża płytka na pewno nam będzie pasowała. Gdzie ona jest? Tak jest, jest tutaj szybciutko, ją sobie dajemy. Elegancko, cyk. No dobra, mam nadzieję, że walki Wam się podobały. Dzisiaj to był tak naprawdę test naszej areny. Nie, no nie wierzę. Czy wy widzicie, że ten wilk wisi w ścianie? Słuchajcie, to były testy. Idziemy sprawdzić. Nie, no nie wierzę. Wilk, ty wygrałeś, a wyglądasz teraz jak mała łamaga. Czekajcie, wejdziemy może... On nas nie atakuje. Hmm, wejdźmy do środka. Nie no, tyłek wilka w ścianie. Ale dekoracja. Nie wiem, czy on nie zniknie mi potem, jak ja wyjdę z gry, no ale trudno. A może sobie go poddenerwujemy. Słuchaj, wilczek, ja mam sobie jedzonko, to sobie zjemy jedzonko. I teraz wracając do tego, co chciałem powiedzieć. Dzisiaj to był test naszej areny. Mam nadzieję, że Wam się podobało, ale w następnym odcinku będziemy robili drużyny. Wybierzemy sobie różnego rodzaju drużyny, które powalczą jeszcze raz z wilkami. No bo dzisiaj oczywiście kościotrupy nie miały szans z lodowym wilkiem. Tak wygląda nasz zamek, nasza arenka. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się. Cześć!
No okej, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że podobał Ci się odcinek, a już niebawem kolejny. Koniecznie subskrybuj, pomóż mi się rozwijać na tym kanale, a na pewno zobaczysz kolejne świetne odcinki. Cześć!